Dziewiąty rok na scenie, <clears throat> więc jeśli macie jakieś wątki, pytania. Marian, kiedy wyrabiasz normy na mistrza? Kurczę, ja już jestem mistrzem. Nie no, tak serio, to jakie normy na mistrza? Stary, ja 2000 nie mogę utrzymać na Chess.comie. <laughs> Nie wiem, na jakim poziomie jest twoja ukochana, ale może jakiś speedrun z nią. Jeśli chodzi o Urszulę, powiem wam tak, będę z wami szczery i dzisiaj jest w ogóle dzień szczerości z Marianem. Wszystkie partnerki, czy też nawet koleżanki, z którymi jakby miałem do czynienia, <laughs> nazwijmy to, i próbowałem przemycić im szachy, niestety nie były tym zajarane, nie fascynowało je to tak jak was, tak jak nas, tak jak mnie. To jest naprawdę chyba w większości, w lwiej części domena męska, domena chłopców, później mężczyzn. Nie mówię, że dziewczyny są gorsze w szachy, ale jest ich znacznie mniej. No, tego narybku, tak jak patrzę po klubach szachowych, sam zresztą prowadziłem fizyczne w Mrągowie niejednokrotnie, no to była jedna dziewczynka zapisana na, nie wiem, na 12, na 15 osób. Z czego to wynika? Możemy oczywiście zakładać. Możemy gdybać. Ja mam parę wersji. Bo ja stworzyłem gdzieś tam swoją działalność, firmę, bez żadnego gameplanu, bez żadnego biznesplanu, bez w ogóle pomysłu, nawet nie wiedząc, że mogę to zrobić, nie? Ludzie często, zanim wystartują z biznesem, to już mają właśnie doradców, biznesplany, jakieś opcje A, B, jakieś awaryjne C. <laughs> Ja na żywioł, człowieku. A, to okej, to coś tam monetyzuję, dobra, to trzeba to zgłosić, nie? No dobra, to trzeba chyba założyć firmę. No to proszę. Czy szykuje się turniej w Białymstoku? Tak, słuchajcie. W poniedziałek, 18 w Multibrowarze turniej, którego będę jakimś tam patronem, rzekomo gościem honorowym, też będę grał. Turniej szachów błyskawicznych. Będą fajne nagrody. Wpisowe całkowicie odbieracie na barze, więc możecie sobie wypić piwko, zjeść obiad i tak dalej, nie? <clears throat> Tak. Co sądzę o szachowym mentorze? Ja uważam, że Aleksander jest ambitny facet, który... Mówię to totalnie szczerze. Aleksander jest ambitnym facetem, który trochę się pogubił, bo on dużo właśnie całe swoje życie poświęcił szachom, wbijaniu tam progresu, studiując te linie i tak dalej. Troszeczkę to znam, bo ja mam podobnie, ale on taki ma bardziej vibe taki tryhardowy, że on musi wbić, że on jest the best i on ma ten perfekcjonizm taki, który go zniszczył. Perfekcjonizm nigdy nie jest dobry i ten perfekcjonizm go po prostu zjadł i on musiał udowadniać wszystkim, przede wszystkim sobie, nie? Ale innym, że jest właśnie the best, the best, zaczął oszukiwać, żeby to wszystko podtrzymać, tą wersję, to taka fasada się stworzyła. No i niestety, no i pobłądził chłopak. Myślę, że niełatwo będzie mu przestać oszukiwać. Ale Fingers crossed, trzymam kciuki, co by się udało, bo rzekomo jest taki plan, że startuję od nowa. Nie? Jeśli chodzi o Allegro, Marianczello Allegro, są kubki, t-shirty, bluzy i czapki. To jest jakby tyle. Co do nowości, chcieliśmy wyjść z białymi rzeczami. Białe bluzy, białe koszulki, Ula chciała. Myślę, że przed świętami coś ogarnę, bo wiem, że na święta będzie boom, dużo z Was będzie chciało zrobić prezent. Prezent gdzieś tam bliskiej osobie, albo ewentualnie wasze kobiety się odezwą do mnie, <laughs> jakkolwiek to brzmi, ale tak było. Gadżetów nie przewidujemy, ale z ciuchów, no z ciuszków. Czapeczki zimowe, bo zima długa w Polsce. <laughs> W Polsce zima długa, więc w tę stronę, nie? No i tego pana z uniwersytetu, tego rektora <laughs> szachowego uniwersytetu, zostawcie w spokoju. Ten starszy pan robi dobrą robotę dla szachów. Jest jaki jest, ma swój tam specyficzny dowcip. Jest w ogóle bardzo specyficzny. No ale tworzy mnóstwo materiałów wartościowych. Więc no co tutaj gadać. No, raz mu się raptem zdarzyło puścić bąka na wizji, widziałem to u Bartka. To się zdarza, słuchajcie. No taki los youtubera. Najgorsze, że z kleksem. No, słuchaj. <laughs> Dzień dobry, ja tylko chciałem powiedzieć, że dobry content pan robi, oby tak dalej. Dziękuję bardzo. Nie zamierzam przestać. Na pewno będę... Znaczy na pewno. No będę działał dalej, ale czy na pewno? Zobaczymy jak zdrówko, czy ja w ogóle będę żył jeszcze. Jakie sposoby na naukę? Czekaj, bo tu jest jakieś serduszko zasłania. Naukę gry środkowej planowania. Ogólnie powiem Ci tak. Powiem coś, do czego doszedłem dosyć późno w tej swojej, nazwijmy to, drodze, którą wciąż idę i jest bardzo wyboista. Podzielę się swoim doświadczeniem. Wedle mojej opinii, jeżeli nie znasz planów na tą wczesną grę środkową, przynajmniej wczesną, to znaczy, że nie znasz debiutu, którego się uczyłeś, bo jak mniemam, otwarć się uczyłeś. Wedle mojej opinii, bardzo ważnym, mówiłem to już kiedyś, ale powtórzę, bardzo ważnym, aczkolwiek niedocenianym faktorem, jeśli chodzi o wyniki w szachach, głównie jeśli chodzi o szachy online, jest fokus, czyli skupienie, to na ile potrafimy się odłączyć od bodźców zewnętrznych i na ile potrafimy się skupić i dobrze zagrać, dobrze pomyśleć. I wiele osób gra w pracy, wiele osób gra właśnie na połowie skupienia, robi coś jeszcze. No i siłą rzeczy grają jak na siebie słabo. Ja znam to, też to mam.
Po 3 latach grania w necie postanowiłem pojechać na pierwszy turniej na żywo. Dużo trudniej się gra. Na prawdziwej szachownicy to jest pytanie, czy trudniej się gra? Wiesz co, kwestia tego, z jaką deską masz najwięcej do czynienia. Czy tą wirtualną, czy prawdziwą. Jak pamiętam, zacząłem tam grać w Mrągowie u Zdziśków, a przy prawdziwej desce, grając tylko i wyłącznie w necie, to było mega trudno. Trzeba się było przestawiać tygodniami. Więc jak nie grałeś przy desce OTB, over the board, że wiesz, na prawdziwej, to będziesz miał nieprzyjemne początki, mam wrażenie. Odpychamy go. Shouldering robimy. Czego się najbardziej boisz? Wiesz co? Chyba z gdzieś tam straty bliskich, jakichś przeklętych chorób, utraty zdrowia jakiejś takiej znaczącej, nie? Przez siebie i bliskich. Tego się gdzieś tam boję. Nie myślę o tym każdego dnia, ale no jakbyś tak miał odpowiedzieć szczerze, to tego. A w Warszawie czy się podoba? Warszawa jest ciekawą opcją, jest bardzo ciekawą opcją, natomiast wiele oferuje też, ale też nieźle wkurza. Słuchajcie, zresztą okradli mnie w Warszawie. Nie wiem, czy znacie historię. Pojechałem kiedyś do brata. Pożyczyłem furkę od Matuli. Mówię, weź mnie pożycz, odwiedzę Kubę, pójdziemy na jakąś imprezę, coś tamtego. Odwiedziłem braciaka. Postawiłem na osiedlu, właściwie takim nowoczesnym, nie jakiś tam slums atak. No i poszliśmy do imprezki i tak dalej. Prowadzony musiałem być, człowieku. Na drugi dzień wyspaliśmy się tego, śniadanko, żegnam się z nim, mówię, dobra, trzymaj się. Idę sobie normalnie, patrzę. Kurde, nie chyba tu zaparkowałem. Pokręciłem się, mówię, ty, gwiznęli mi auto, człowieku. Gwizdnęli mi auto, nie? Normalnie. Kandydował na prezydenta? Oczywiście, na prezydenta FIDE. Widzielibyście mnie na takim stanowisku? Marian rozprawia tam, no słuchajcie, musimy coś zrobić z cheaterami, gdyż na arenie FIDE Arena jest coraz więcej oszustów. <laughs>